Cześć! Dzisiaj jest 14 kwietnia 2023 roku i ja dziś skończyłam 51 lat. Słuchajcie, nazywam się Inessa Kim, jestem energopraktykiem, trenerem transformacyjnym i instruktorem neurografiki. A neurografika to jest metoda twórcza. W bardzo dużym skrócie to jest operacja plastyczna, ale na mózgu, bez użycia skalpela. Czym dokładnie jest ta niesamowita metoda? O tym jest w kilku moich poprzednich filmikach, więc zachęcam Cię do obejrzenia ich, jeżeli po raz pierwszy zagościłeś tutaj u mnie. A tak a propos, to nie zapomnij o tym, żeby dać mi kciuk w górę i żeby subskrybować mój kanał, bo troszkę ciekawych rzeczy tutaj opowiadam, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie mi to oceniać. W każdym razie, o czym mówiliśmy? Mówiliśmy właśnie o tym, że mam 51 lat i wyglądam i czuję się dużo lepiej niż nawet 10-20 lat temu. Długo myślałam, co jest tego przyczyną. I dzisiaj właśnie przyszło mi, że prawdopodobnie wszystkiemu jest winna energia. Tak. Do mnie po prostu dotarło, że ja dzisiaj mam dużo więcej energii niż miałam te 10 lat temu. Niesamowite, co? I bardzo jestem wdzięczna sobie za to, że w pewnym momencie po prostu zrozumiałam, jak ważne jest podnosić poziom swojej energii i ten poziom utrzymywać, a potem tą energię kierować na to, czego chcesz. A czy to jest młody wygląd, czy to jest dobre zdrowie, czy to są dobre relacje, czy to jest sukces biznesowy, to już naprawdę zależy od każdego, co komu w danym momencie jest potrzebne. Jak podwyższać poziom energii? No słuchajcie, oczywista oczywistość. Trzeba zadbać przede wszystkim o swoje ciało, tak? Ćwiczenia fizyczne, zdrowe jedzenie, odpowiednia ilość snu, seks. Słuchajcie, jesteśmy wszyscy dorosłymi, więc nie ma co tutaj ukrywać. Seks jest bardzo ważnym składnikiem dobrego życia. No i co jeszcze? I co jeszcze? Dzisiaj już nawet naukowcy zgadzają się z tym, że każdy z nas ma w sobie 7 podstawowych centrów energetycznych, które po prostu są umieszczone wzdłuż kręgosłupa i to są czakry. To są czakry, które też odpowiadają za poziom naszej energii. Jeżeli któreś z tych czakr, a czasami jest tak, że u wielu osób nawet wszystkie czakry są zablokowane, no to wtedy ta energia z kosmosu, z Ziemi nie ma jak przez nas przepływać. I słuchajcie, na moim webinarze siedmiopoziomowa mandala mocy ja mówiłam o tym jakie emocje blokują każdą z poszczególnych czakr i jak z tym radzić. Więc jeżeli interesuje Ci ten temat i jeżeli chcesz właśnie narysować razem ze mną tą siedmiopoziomową mandalę mocy, to skontaktuj się ze mną. Ja powiem Ci, jak nagranie tego webinaru można uzyskać za donation, czyli za dowolną kwotę, która jest dla Ciebie komfortowa. Ja to zrobiłam właśnie po to, żeby nie chciałam tego robić zupełnie, zupełnie za darmo, ponieważ jakaś wymiana energetyczna jednak musi być, a z drugiej strony naprawdę mega zależy mi na tym, żeby do tej informacji miało dostęp coraz więcej ludzi, ponieważ słuchajcie, jeżeli to pomogło mi, no to może pomóc wszystkim. Trzeba tylko tego chcieć. Więc ładujmy się energią. Ładujmy się energią, żeby być zdrowymi, żeby być szczęśliwymi, żeby być spełnionymi. Kiedyś mówiło się, że czas to pieniądz, tak, że bardzo ważny jest czas. Słuchajcie, czas oczywiście jest ważny, o tym też mówiłam w jednym z moich poprzednich filmików, ale jeżeli nawet masz bardzo dużo czasu, a nie masz energii, to ty nie zrobisz nic. Albo bardzo, bardzo, bardzo malutko. Natomiast jeżeli masz dużo energii i nawet nie tak dużo czasu, to ty w tym krótkim czasie zdołasz zrobić naprawdę, naprawdę, naprawdę wiele. Słuchajcie, ja Wam wszystkim z okazji moich urodzin życzę wszystkiego, wszystkiego najwspanialszego. Życzę Wam, żebyście spełniali swoje marzenia, żebyście byli szczęśliwymi, żeby wszystko Wam się udawało i ładujmy się energią. Do zobaczenia w następnym odcinku.